Dobra, zobaczymy.
Darku, oprowadź mnie o rui- po ruinach.
<laughs> A jak tam Wojtek? Instaluje to?
Ach, chuj go wie. Nie wiem.
Waiting for players. Ja już sobie chodzę, ale i tak jest waiting for players. E, ty fa-
No bo chodzić, chodzić możesz.
Ale potem mnie wcofnęło.
Siemanko, Niemcu.
Siemanko.
Powiem Wojtkowi, żeby wziął tego ostatniego. <laughs> O.
A jaki jest ostatni? Bo nie, nie, nie pamiętam.
Taki jakiś gruby Rusek.
Tak? Ten Niemiec mi się podoba nawet. Ty to bardziej przypomina okopy niż ruiny.
No bez... To są ruiny, tu są czaszki. To nie jest zabawne. Bo to jak ktoś już się tam napierdziela, a ja nic o tym nie wiem. To tu jest kurde hostem.
Nie?
Jezusie. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, co robię, nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzie idę.
Ja ty... Kuźwa, to jest labirynt! Weź tu kogokolwiek znajdź!
Double kill, siemanko.
A już ludzie się pozabijali, no.
To ja. Z dwa na dwa. Panowie Kandziula kontra Ottoli i Trovano Nicolas.
Brzmi fajnie. Siema.
Ta. Ej.
No. Hello!
Za mało nas. Co hello? Szukasz ich?
Ko jest!
<gasps> O, o, o! Zabił mnie.
Serio? Jest knock knockdown i samą siebie też wyjebałam. <laughs> Tak, Ottoli kill Kandziula, Kandziula kill Ottoli. Super! <laughs> Podoba mnie się to. Z trzy na trzy, może być. Że wymyśliła okopy, kurde.
Jakby było więcej ludzi, byłoby fajniej.
O! Nie to!
Widziałam, jak skacze. Widziałam, jak tam tu.
Aaaa! Zaraz mnie roz... Oj. Umarłem. Kill him!
Ej!
Co?
Nie mogę, bo ja sama umarłam. <laughs> O losie!
pięć na pięć.
Więcej tak nie gramy.
Czemu?
Przyłączamy się tylko do innych gier. Proszę cię.
Czemu? E, no co mnie?
Uciekaj! W moją stronę.
Serio? Nie dało rady.
Tak. Kto tam jest?
A.
<clears throat> Czy tam jest ich dwóch?
Ta.
No to dupa, nie idę sama.
A!
Czekam. Co ty robisz?
Weszli nam do kryjówki!
Gdzie?
Zabili mnie!
O, no widzę. Skacze tam żabka jebana.
Serio? Naprawdę? Ej, serio!
Do góry wstawaj.
Nie dałaś rady.
Jak?
No nie.
Przecież on kliknął help, coś tam.
Ale musi wskoczyć takie jebudutne help.
Help.
Od tej pory ja się tu bunkruję. Ja nigdzie nie biegam.
Ja się nie... Ja biegam.
Ja nie, bo to jest żałosne.
Kilof i, kilof i w dupsko, no. Ja idę dołem.
Fuck you.
Coś to krzycz. Nie przybiegnę na pomoc.
A chciałam zrobić egzekucję. Kurde. Naprawdę! Ej, jak to jest?
Co? Cicho, ja im się wjebutnę na chatę.
No to leć.
No już jestem. Tylko niech wyjdą. To już wyszli.
Wyszli, wyszli.
Cholera. Chciałabyś jakiegoś zabić.
No. Przydałoby się.
No. Jezu, w kotka i myszkę gramy w bunkrach. Kopalisko w ogóle.
Rachunki wyrównane.
O, akurat ich zabiłyśmy, to ja lecę do nich. O, tam już idzie.
A ja tu będę sobie kampić. Nie będę bez sensu.
Kamp, kamp, bo tutaj, tutaj idzie.
Nie będę bezsensownie ginąć.
Idzie tu jeden.
Ty jesteś dobra w bieganiu po terytoriach, ja jestem dobra w kampieniu.
Zajebiście.
Naprawdę! E. Wyjebało mnie w kosmos.
Ej, on był... Gdzie ty byłaś? Kurde, bo teraz jak mnie gościu złapie, to będzie chujowo. Ja zabiłam tamtego tylko dlatego, że on był tego A F K.
Gdzie jest ten ciul?
A, nie zdążyłam z egzekucją.
A, zabiłaś go?
Ta.
Dobrze.
Ktoś mi tu dyszy? Czy ja to dyszę? O, tam jest.
Ty dyszysz, albo ja. To jest? O. Okej, widzę go.
Oj, zwiał.
Tu jest.
Nie!
Kurde, no nie ładuj teraz, głupku.
Co?
A!
Skąd?
Nie miałam am amunicji, no.
W sensie, że...
Han... Hanana.
Reload? Ej, co mnie tak zaczęło ciąć? Tnie mnie jak... Emoś.
Nie wiem. Tniesz się jak emo?
Mhm. O, został po nim tylko broń.
O, został tylko jeden. Otoli left the battlefield. O, gra się zaraz skończy.
Eee.
No i dobrze, wygrałyśmy.
Siemka, Anna.
Siemanko. Robimy umcyk?
Umck, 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 umck. <laughs>
<laughs> Nie mamy synchra.
Czekaj, trzy, cztery, trzy, cztery, <laughs> trzy, cztery.
Na trzy. Trzy.
<laughs> Jezu, się bawią. To...
No ej, gra miała się skończyć, no i co?
Widać, trzeba jeszcze pobiegać.
Miała się skończyć w trzydzieści sekund.
A może miała się skrócić o trzydzieści sekund.
No nie, no bo nikogo nie ma, to do kogo mam strzelać? Do ciebie? Ty, ale mam ogień tego. Wyłączony przyjacielski.
Daję.
O.
Super.
Mission accomplished, zajebiście.
Super, to było smutne.
To był taki pasjonujący mecz.
<laughs> Najfajniejsze był umcyk. Kurwa, zapomniałam.